Mieszkają w domach innych, biegają innym tempem. Harry i Toto.
O, o, o.
Przeciwieństwa się przyciągają.
Ze mnie szybki biegacz jest.
Ja wolę spacerować.
Harry i Toto.
Zając i żółw.
Nie ma takich innych dwóch. Przeciwności to niezwykle ciekawe miasteczko. Jest tu tyle starych budowli.
Budynek wybudowano bardzo dawno temu. Okna są typowe dla tamtego okresu.
Doprawdy?
Teraz już takich nie budują.
Lew Leon prowadzi bibliotekę. Do jego zadań należy opowiadanie ludziom historii o dawnych czasach.
To jest mój prapradziadek.
O!
Ale w przeciwnościach można znaleźć też wiele nowych rzeczy. Na przykład całkiem nowy wóz strażacki słonia Stefana.
O, o, już pędzę!
Także w sklepie. Sklep Żanety jest pełen nowych rzeczy.
O, Zuzanno, to takie zeszłotygodniowe. Przymierz jedną z tych apaszek. Ale ta nie jest stara.
I dlatego nasze dzisiejsze przeciwności to stare i nowe.
Au.
Wygląda na to, że Harry robi generalne porządki.
O, to za stare, ma śmigło, a ja chcę nowy odrzutowiec! Za stare, chcę mieć tylko nowe rzeczy. Hmm, to był prezent od Toto. Ale co w nim takiego nowego? O, już lepiej! Można zacząć nowy dzień!
Zanim Harry pobiegnie do przeciwności, wyznacza sobie zadanie.
Woo! Ja, Harry, będę dziś robił tylko nowe rzeczy. Będę biegał w tył. Jeszcze nigdy tego nie robiłem.
Spójrzcie tylko, co się stanie, kiedy wpadnie na posterunkowego niedźwiedzia Norberta.
Ojej! Przepraszam, panie posterunkowy. Wszystko w porządku?
Ojej, jeszcze nigdy czegoś takiego nie zrobił.
Pomyślmy, jakie będzie moje następne nowe zadanie.
Cześć, Harry.
To Toto, najstarszy i najlepszy przyjaciel Harry'ego.
Hej!
Razem znajdą jakieś nowe wyzwanie.
Cześć, Toto!
<laughs> Opowiem ci zabawną historyjkę. Dziś rano poszedłem na zakupy, a wiesz, jak ja wolno chodzę, więc zajęło mi prawie...
A, o nie, to stara historyjka. Zawsze mi opowiadasz o tym, jaki jesteś powolny.
O, bo to lubisz.
A więc dzisiaj nie lubię. Chcę nową historyjkę.
O,
W sumie to miałem właśnie szukać nowego najlepszego przyjaciela.
o, dobrze. Kto nim jest?
E, e... Stefan! On jest moim najlepszym przyjacielem, ponieważ ma całkiem nowy wóz strażacki.
O,
Hej, Stefan!
o, do widzenia, Harry.
Miło było.
Raz, dwa, trzy, przeciwieństwo znajdź i ty, stare i nowe, nowe i stare. Jeden stary wymaga naprawy, drugi nowy do sprzedaży gotowy. Samochód jest nowy czy stary? Nowy! Zwycięstwo! To jest właśnie przeciwieństwo.
A, Stefan. Stefan?
Chwila!
O!
O, w porządku. Właśnie robię przegląd nowego wozu. Harry, czy mógłbyś mi proszę podać klucz?
O, klucz, jasne.
O!
Stefan, zastanawiam się, czy mógłbyś być moim przyjacielem?
O, nie ten stary, ten nowy.
O, <laughs> proszę bardzo.
Dzięki.
Stefan ma bardzo ważną pracę do wykonania, więc nie ma czasu rozmawiać z Harry.
O, co mówiłeś?
Chcesz być moim nowym, najlepszym przyjacielem? Opowiesz mi historyjkę?
Historyjkę? Przepraszam, Harry, ale nie mam czasu. Muszę zająć się wozem, żeby wyglądał jak nowy.
Biedny Harry.
No dobrze.
Harry idzie więc poszukać nowego przyjaciela. To dobre miejsce. Wydaje się, że dzisiaj wszyscy idą do sklepu.
E, tak, tak. E, poczekaj chwilkę, Harry. Rozmawiam przez telefon. E, tak, dla nosorożców mamy bardzo, bardzo, bardzo duże. Do widzenia. No dobrze, Harry, w czym mogę ci pomóc?
Żaneto, mogłabyś być moim nowym, najlepszym przyjacielem?
Bardzo bym chciała, Harry. Ale jak widzisz i słyszysz, jestem dziś bardzo zajęta w sklepie.
Żaneta ma rację, nie może ustać na miejscu. To przez te nowe ubrania są bardzo popularne.
A może historyjka?
Historyjka? Niemożliwe. Przepraszam. Dzisiaj po prostu nie dam rady opowiedzieć ci historyjki.
Nowi przyjaciele Harry'ego nie są tak zabawni jak jego stary przyjaciel Toto.
Ja tylko chcę historyjkę.
Teraz wasza kolej. Harry szuka historyjki. Jak myślicie, kto może mu pomóc? Lew Leo? Słoń Stefan? Czy żyrafa Żaneta? Kto prowadzi bibliotekę w przeciwnościach? Wiecie już? Tak, to Lew Leon. Głośny i dumny Leon Lew informuje, że wolno wam wejść do biblioteki i rozejrzeć się. Wszystkiego z książek nauczysz się.
W bibliotece książkę znajdziesz tu, w bibliotece wejdź, rozejrzyj się.
Czytaj na miejscu lub zabierz do domu, bez stempla książki nie pożyczę nikomu.
W bibliotece
z Leonem porozmawiaj,
w bibliotece.
Przyjdź odwiedzić Leona w bibliotece.
Cześć, Harry. Jesteś w samą porę.
Jestem? Na co?
Na godzinę z historyjką.
<laughs> Tego właśnie mi potrzeba. Nowa historyjka.
O nie, Harry. Dzisiaj opowiadamy stare historie.
E? Stare historie?
Nie brzmi to zbyt dobrze.
O, Harry, daj spokój. Spróbujmy czegoś nowego.
Hehe, no dobrze, skoro tak mówisz.
Harry dołącza do pozostałych i jest bardzo interesująco. Okazuje się, że...
Przeciwności odkryli Rzymianie.
Hehe, jestem rzymskim żołnierzem.
Cofając się dalej w czasie, odkryjemy dinozaury spacerujące w okolicach przeciwności.
Di, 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 dinozaury? Masz na myśli tyranozaura Rexa?
Tak.
A brachiozaura?
Tak, świetnie, Harry.
Leon na dowód ma nawet kilka starych kości dinozaurów.
O, rety! Ho, ho, Toto byłby zachwycony tymi starymi rzeczami. O, szkoda, że go tu nie ma.
Harry, właściwie Toto tu jest.
Gdzie?
Ktoś musiał mu zrobić przykrość. Powiedział, że chce przeczytać jakieś nowe historie, więc wysłałem go do działu nowych książek.
Hmm, co on tu robi? Toto lubi stare historie.
Harry nie mógł nie zauważyć, jak smutny jest Toto.
O, Toto! Co się stało?
Powiedziałeś, że nie lubisz starych historyjek i że chcesz nowego, najlepszego przyjaciela.
Ale to było zanim się dowiedziałem, jak fajne są stare historie i starzy przyjaciele. O, Toto! Przepraszam, że zrobiłem ci przykrość. Przyjaciele?
Przyjaciele.
O, jak dobrze. Pomożesz mi wnieść z powrotem meble, ho, ho. Zmieniłem zdanie, jednak lubię stare rzeczy.
Raz, dwa, trzy, przeciwieństwo znajdź i ty. Stare i nowe, nowe i stare. Jeden stary wymaga naprawy, drugi nowy do sprzedaży gotowy. Traktor jest nowy czy stary? Stary. Zwycięstwo. To jest właśnie przeciwieństwo.
O, o, o,
Wiesz, Toto? Fajnie jest mieć wszystkie te stare rzeczy wokół.
o, o, u, u, u.
Wystarczająco dużo zrobiłeś jak na dzisiaj. Usiądź, a ja przygotuję koktajle.
Ten nowy pomysł mi się bardzo podoba.
O, starzy przyjaciele znowu razem. To mi się podoba.
Szybko! <laughs>
Wolno.
O! Raz, dwa, trzy, cztery.
Au. A przeciwieństw szukasz ty.
Czy stoisz? Przepraszam, siedzisz.
O, przeciwieństwa wyśledzisz.
Znaleźliście dzisiejsze przeciwieństwa? Toto mówił stare, Harry mówił nowe.
Stare.
Nowe. Ciekawe, co będzie, jak to potrę.
O.